Chyba się zdradzimy.
Nie widzę.
Wcale nie. Myślicie, że oni wchodzą?
Dobra, ale wiesz, ile golda poszło do teamu?
7.
No oni nie robili, oni robili, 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 idziemy, idziemy.
Co? Gdzie jest?
Karta mi się skończyła.
Tu, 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 tu.
Tak, są, no.
Rzeźnik Leśny. 10 złotych.
Tak.
Co powiesz o Nidalee w JG pod Dark Harvest?
Mogą tu czekać. Musimy iść w grupę, chociaż właśnie nie wiem w sumie.
Za chwilkę odpowiem na donata. O!
Ładnie!
Jest!
Nie zdążyłem odpalić taunta, nice.
Okej, go, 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 go. Go dalej, go dalej.
Ja cię kręcę!
O Jezu święty.
Ja gonię tą. Wystarczą dwie osoby.
Ja mam 6 sekund, Nolan, jak coś.
Ja mam dwie, ja mam dwie, ja mam dwie.
Nie wiem, czy gonimy. Odpuśćmy, odpuśćmy.
Go, goń, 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 goń.
No już odpuściłem, już.
Jak złapię!
To fleszujesz? Oj, czemu ja użyłem kół?
Nie, nie mam flasha, bo ja się flashowałem za ten. Okej, dobra.
Cofam.
Po prostu greedy byłem.
Ale
No nie wyszło źle. No i takie flexy to ja pamiętam.
ten plecek od Skarnera i...
Albo nie, zostaję.
A co powiesz o Nidalce w dżungli pod Dark Harvesta? Myślę, że jest bardzo fajna dla kogoś, kto więcej grał Nidalką. Generalnie lubię agresywnych junglerów, więc Nida jest całkiem spoko.
Jezu, ale to było trochę fartowne, powiem wam, bo jakby tam sobie wywalił taunta, to by...
Nie sądzę, żeby to obrócili tak, żeby nas zabić, tak szczerze.
Oni w ogóle się... To jest głupie?
Nie, zaczęli, nie? Walkę.
To jest głupie, że ten sztylet od trzena było widać i było pewne, że robią invade'a.
No tak.
A czemu głupie?
No, nie powinno, że tak...
No Aureliona też widać, nie?
No to ale...
Chujowy
<laughs>
Jakby
czempiony po prostu.
sam postacie, które widać i nie widać, no.
Jak na przykład Evelyn.
Evelyn. <laughs> Evelyn.
Ja to walić.
Evelyn.
Ja to walić.
A jak byś powiedział?
Evelyn.
Evelyn?
Ewelinka. No przez i tak bardziej się mówi.
O.
Chyba, no nie wiem, tak.
Ja nie dam rady buffa.
Evelyn. Brzmiało dziwnie.
Nie mówi się Evelyn?
Czemu ja mogę?
Evelyn, no dobra tam, kurde.
<laughs>
W Polsce jesteś.
Nie zrobię tego buffa.
Ja się nie cofam, ja mam po
Znaczy ja po kula sobie cofam, nie?
Jest i on. O, czekaj.
Ale to nic nie dało, bo on drugi złożył
Oni mają
River Shen!
kula.
Bo to jest ten w dżungli, kurwa.
To jest River Shen, chłopie.
<laughs>
Ej, bo możecie go zabić w sumie na redzie, wiecie?
Ja nie mam flesza, ale on faktycznie jest ubity.
Wardował.
Uwaga na Fiorę, uwaga na Fiorę.
Schodzi, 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 ba, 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 prr, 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 skibidi, skibidi.
Ej, on ma flesza, teraz nie miał dopiero.
Uwaga, Kubuś, spierdalaj, spierdalaj, Kubuś.
Ej, ale on miał flesza tym Shenem.
A, bo on zginął przecież, zanim cokolwiek zrobił.
Tak.
Bo tak ktoś nie mówi, że on nie ma flesza?
Nie, nie.
Nie.
Nolan lubi takie info dawać.
Nie mówiłem tak, chłopie.
Żartuję, żartuję. <laughs>
Weź mnie nie oczerniaj.
Help me! Help me guys, help me!
Dobra, dobra.
O, ona na pewno nie ma flesza, jak coś.
Ja nie schodzę na pewno. Radź sobie sam.
No nie! Jezu, regeneracja.
Nie! Nie!
Okej.
No, chyba.
Wybijemy to?
Jakby nie zrobił tego reda, jakby nie zrobił to...
To ja robię recall.
Jakby mnie nie zabił, to bym nie zginął. Fajny level up w ostatnim momencie.
River Shen.
Ajaj.
O, świnio. Ha, trochę mnie irytujesz, Kassadin. Pewnie znowu będę miał Shena.
Spoko, teraz jestem na bliżej, więc mogę wbić z nim. A nie, jest tu Shen na dolnym krabie.
A bo ja mam ochotę flashnąć.
<laughs> O, spoko.
A może być Shen uważaj, nie? No takie wchodzenie pod turret taki troszeczkę greedy.
Nie.
A my teraz APK nie mamy.
Full AD? No.
Ja robię hybrydowe.
O, dobra, to jedynie.
W sumie.
Ja zbuduję maskę.
No nie, ja mogę zbudować maskę.
Znaczy nie, ja będę miał Witsenda, nie wiem, może nawet zastanowię się nad jakimś Nashor's Toothem.
8, 8, pierwszy kół.
Jest Shen, chyba nie żyje.
A spróbujmy.
Okej, powarduję.
Ale mam farta.
Żyjesz?
Ta.
Pomóc ci?
Idę tam. Idę.
<laughs> Ten Kassadin strasznie się mnie boi.
Bo ja tam idę. Dobra, poszedł.
Nie, on nie goni, on nie goni. <laughs> Ej, ale to była dziwna sprawa, bo ten Shen jakoś tak dziwnie ustawił te swoje ostrza, że mnie zaszedł o stąd, ale ostrze przeciągnął jakby z wieży?
Dobra, on z tego
Dziwne to było. Shen bot side jungla.
Okej.
Dobra, to biorę mu całą górną dżunglę.
Jak coś, to już ma flesza ta Lulu.
Okej.
Bo ona ma tak samo jak ja.
A ja mam Ignite'a.
Shen wchodzi do dżungli.
Aha. Nie ma co robić, więc... O.
To fajne to było. <laughs> Jak dostał bombę na jeden autoatak.
Nie zdążyłem wziąć creepów!
Co?
No bo chciałem wziąć creepy, żeby Bodzio mógł sobie spokojnie puszować. No nie zdążyłem i za...
O fuck, nie kupiłem warda.
Co, Kubuś, sorry, ja się mutowałem, no i nie chcę w nią, no. Mówiłem, zostawcie mnie na tym topie, kurde, w cholerę.
Ale nie frizowałem!
No nie. No ale dobrze sobie z nią radzę.
Bo tam później jak frizujesz.
Ej, podoba mi się to, że oboje macie egzekucjonery na pierwszej itemy.
No dobra, to za...
Taki top lane, co zrobisz?
No dobra, mi się nie po co gankować, bo ja wiem, że typo ucieknie.
Kassadin idzie na bota. Uważajcie, uważajcie. Uwaga bot, uwaga bot.
Ej, Bodzio.
Przepraszam, nie będę już.
<laughs> O, lol.
Ja pierdolę.
Ej, dobra.
To jakaś siara.
Ej, ej, Kassadin tam może być.
Jak do matki.
<laughs> Bez kitu.
Kiedy wiesz, że zjebałeś.
Ej, no, chłopak.
Już nie będę.
Ja nie mam dużego pola do dyskusji tutaj, no.
<laughs>
Kurwa, wyobraźcie sobie mieszkać z takim botkiem, chcesz iść spać sobie.
Czyli baba rządzi w związku, git.
No.
<laughs>
<laughs>
Ej, mam zaraz erkę.
Nie mogę zaprzeczyć, bo może ogląda.
<laughs> Nie darła mi się, żebyś był ciszej.
Coś bardziej...
Jak daję.
<laughs>
Co? Nie, nie, nie. To nie o tym.
Dawaj, Wodzio, obróć to szybko.
Kocham cię.
<laughs> O.
No i szachmat.
Smacznego w ogóle. <laughs>
No, mówiłem z pełną buzią, mama by nie była zadowolona.
Mogę wziąć tego Twitcha i spierdolić dalej.
A on ma QSS-a.
Cleansa.
Czy na cleanse.
Nie wiemy, gdzie jest Shen, co nie?
Nie.
Nie.
Kassadina nie ma.
Idę, idę, idę. Zabrać go?
No, możemy go zabić, jak go weźmiesz.
Ale mam ochotę strasznie coś pozabijać.
Czemu żółtej nie odpaliłeś?
Zestunowałem wieżę. Wracaj się.
Nie wiem. O Jezus.
A po co miałem odpalać żółtą?
Okej.
O Jezus.
On nie podchodzi do mnie za bardzo w zasięgu autoataku. Ja nie mogę tak po prostu, wiesz.
Bo jeszcze jadę!
No wiem, no wiem, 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 ale dlatego nie ma znaczenia, jaką kartę odpalę.
Znaczy jak po prostu by odpalił żółtą, to dałbyś mu stuna jakoś, to bym...
Nie, jak dałbym jakoś stuna?
Flash!
Mam się w wieżę flashować i potem zginąć od wieży?
Nie zginąłbyś od wieży, byłem ja.
Jak to nie?
No, Kubuś w to nie wierzy.
No mówię ci, nie zginąłbyś.
Tak, a co, mówisz mi, że mam 1000 armora?
Co jest? Kto to dzwoni?
Tak.
Co?
Idę.
Okej.
O kurde, uciekamy.
Co, policja już?
No sorry, sorry, Kubuś, mogłem wyjść. A nie wiem, czy pamiętasz, co ci mówiłem.
<laughs> Nie frizujesz, mówię.
Ale ja już zmieniłem zdanie, że w ogóle nie chcę, żebyście mi przychodzili na topa.
Ej, no no.
Tylko jak jest przeciwny dżungler.
Nie mam co gankować.
Ile HP miał Shen?
Na bocie Swój jest na bocie.
A, Shen dalej jest.
Oj.
No to umarłem.
Kto to, Doro?
Shen ma W? Szybko muszę wiedzieć.
Nie ma.
No, ale i tak nie wbiłem. Już za daleko był. No dobra, ale ja puszuję szybciej niż oni.
O. No dobra. Tylko nie podrywaj go tam.
Oni nie puszują.
Oni w ogóle nie puszują.
No załóż dusz. To taka piżama. Ok. Dobre rozwiązanie.
Podoba mi się, jak po prostu oddaję tą wieżę tfu, Kassadin.
Co?
Idę.
Dobra. Czat, przypomnijcie mi za 5 minut, że Doro nie wróciła.
Tu jest też... Tu jest... O mój Boże.
Jakby nie wróciła. Ale to jest
O mój Boże.
Dobra, to mi...
Fiora, ale ona raczej... Baza.
Ale ta Erka się skastowała!
Jakiś sąsiad, no coś takiego.
A.
Że klatkę ktoś zamknął, nie wiem.
Masz coś, żeby mnie uratować?
Wszystko.
Ale mnie strollowałeś, Kubuś.
Nie.
Ale mnie strollowałeś.
No mówię ci, że ta Erka się skastowała.
Kto by się spodziewał, że zerki te... A. To było głupie, to było głupie.
Ale mówię ci, że to się skastowało.
Guys, focus.
Nie no, Kubuś, powiedz, że to było głupie i skończmy na tym.
Lecimy.
To było głupie, ale się skastowało.
Nie wiem.
Tu jest Shen.
Ja jeszcze wiedziałem, że Shen jest niedaleko na dodatek i nawet skolowałem.
Nie skalowałeś, że jest sen.
Jestem prawie pewien, że skolowałem.
Widzisz?
Można cofnąć. Na streamie.
Trzeba powiedzieć, że się skalował.
O fuck, jeszcze to skontował.
Ja nie mogłem cię nie usłyszeć, bo gadały też inne osoby, nie?
Mhm.
O mój Boże.
Ajajaj, guys.
Mam Erkę, ale skaczę na
Czekaj, Dawid?
Ja się...
Kassadina i go nie zabiję.
O.
Okej.
Dobrze, że kolowane.
Dobra, ok, biegnę w niego.
Ajajaj.
Nie miałem zasięgu na bota.
Fiorka!
On cofnie się na wilkach.
Fiora może się... Nie, dobra, jest tu.
Jestem 100% pewny.
Dobra, goń, goń. Już rzucaj E. Oj. O, szybko do Nolana, do Nolana.
Ej, bo tutaj...
Dajcie mi flashnąć!
Biorę Twitcha. Biegnę.
O, chyba jednak nie.
Tepuję! Brum, brum, brum!
Tepa też Kassadin. Obracam się w Kassadina? Dobra.
Uważaj tam, Nolan.
No ja tak myślałem, żeby...
On się nie obróci w Nolana.
Ja mam Heralda.
Dobra, ja idę na topa. Ja idę na topa.
Masz Heralda?
Ty, Kubuś, jak mnie dotknie ta żaba...
Ej, to mid.
<laughs> Chciałem hitnąć specjalnie.
<laughs>
Przestań trochę.
Możesz od razu go rzucać. No, nice.
Uwaga na Shena. Na plecach macie.
Mam Erkę, jakby co.
Shen jest na pół HP, robi blue.
Okej, no nie mogę dalej.
Ej, bo tam botyń zaraz będzie kupa.
No, dobra. Możemy smoka chyba forsować, bo Shen jest na pół.
Lulu? Nie mam jeszcze kart.
Shen ulti, on jest na pół HP.
No ty kurwo!
Ale mi uciekł.
No Noxy.
Nie miałem jeszcze W.
Fiorka gdzieś tam...
To było trochę unlucky.
Fiorka gdzieś tam krąży tutaj.
Tak. Kassadin mi na farcie też uciekł.
A co ty włożyłeś?
Ja? Na wieżę. Chyba. Ale może nie na wieżę wcześniej?
Jaki cooldown ma W? 7 sekund. Jeszcze 2 sekundy miałem.
Nie bierz mi tego.
Możemy Drake'a zrobić.
No możemy, no. Oni się cofnęli, na pewno Lulu się cofnęła i Kassadin chyba też.
Tak, i DPS mamy bardzo duży. Trochę irytujące było, jak na takim lowku ten Kassadin uciekł, naprawdę.
No chyba na większy.
Jak tam Kassadin? 1-0-0, 70 farm. O kurde, w farmie to ty go, chopie, robisz jak chcesz.
No, on przecież ja zgadnąłem całą wieżę, on żadnego plate'a nie dotknął nawet. Nie wiem, ta wieża ma chyba full. Nie, o, coś dotknęło ją. A to musiało być, jak roamowałem.
To warduje.
Ja cofam po bot.
O, zatrzyma ci. Oj, Bodzio.
No, po mnie.
Jak jeszcze trochę czasu kupisz.
Patrz na to. Nie.
O, no już teraz nie erkuję chyba.
Nie no, wczoraj to nie.
Co nie erkujesz, chopie, 3 lata byś tu był!
O mój Boże. Nie, nie, nie byłbym.
Chopie!
Uwaga na Kassadina.
<laughs>
Dobra.
Dobra.
LOL.
Wykłażesz, ograne!
Nie wiem, jak to się stało.
No, Aatroxem nie gram nie od dziś, gram nie od dziś.
<laughs> Nie, ładnie, ładnie, naprawdę, tak turbo na low.
Shen zdupcył, bo chciał zostawić killa Fiorze i tylko i wyłącznie dlatego zabiłem.
Chodź tu kurwa tym razem, chodź tu.
Prawie, prawie tak jakbyś grał pierwszy raz tym Aatroxem, nie?
Chodź tu.
<laughs>
No. Chodź tu.
Ej, ile razy będziesz do niego podchodził? Przecież z tej odległości, nawet jak go zerkujesz, to nic ci nie da.
Ale o to chodzi, że będzie sobie używał R-kę, a na razie 800 many ubierze. O co ci chodzi?
<laughs>
Patrz. O, chodź tu. No widzisz, nie ma many już. O.
Ej, ej.
O kurwa.
Masz go? Masz go, nice.
Nie wiedziałem, jaki to ma HP, więc wolałem go wywalić.
Tak, dobrze zrobiłeś, dobrze zrobiłeś.
Dzięki za speedo, Dawid.
Nice.
Spoko, spoko.
Dawid!
Dobra, daj.
O mój Boże, <laughs> co ja mam zrobić? No co ja mam zrobić, jak ty idziesz pod, nie wiem, Nexus ich?
Czemu dostałem CCK? W sumie.
Nice.
A już.
Wow.
A, nie wiem, to nie był CC ode mnie, bo ja Red Carda rzucałem.
No i ode mnie to było W, to było moje W, to było moje W.
A.
Przepraszam, mówicie o jej parolowaniu.
Mhm.
Tak.
Okej. Sorry, ale wolałem puścić W, ale chyba jakoś Shen nie przyjął tego, tylko ona. To było... Nie wiem, nie pamiętam, szczerze mówiąc, sytuacji.
Dobra.
Recall, jakiś resecik?
Ta.
Jestem bardzo mocny w tej chwili.
Ten odcinek na YouTube'a chyba, nie? Wiesz co, ja tak... Bo tam piszesz dalej, że łatwo idzie, fajnie i lekko, ale to w sumie nie wiem, czy to jest wtedy dobra gra. Zobaczymy, czy jakiś opór jeszcze postawił przeciwnicy. Ten Kassadin się może wyfarmi.
Heralda róbmy.
Już.
A Kassadin to w sumie fajnie gra nawet, bo nie zginął ani razu.
A, bo ty idziesz AD TFem, dobra.
No tak, jadę.
Nie, Kassadin się stara, no.
On miał ciężką linię, ale ani razu nie zginął. Możesz go pogonić, a ja R-ką... Jeżeli on zerkuje, to ja go zerkuję.
Fiorka wam tam zeszła.
Bardziej go zoonuję niż sobie życia.
Dobra.
Oj, oj.
Macie go?
Zaczekam na kolejną R-kę. Nie ma? Dobra.
Git.
Nie ma Kassadina.
Shen? O, dobra, mój cel tutaj.
On jest trochę nafidowany.
Tak?
Znaczy no miał 4
No, ma 4-1, nie?
O kurwa, chyba się sfleszował Shen? Nie wiem, czy z tak daleka by chyba nie doleciał. Chyba Shen bez flasha.
Mam Heralda.
To, że on nafidowany, to nic, ale miał Lulu przy sobie. To Lulu myślałem, że może by nie zareagowała.
Lulu i Shena, nie? Mogę flashować? Nie ważne.
Nie.
Ej, Kubuś, ale też masz fanów w czacie.
Co?
Też masz fanów w czacie, mówię.
O nie. Kogo niby?
A nie wiem, czy Kacper to jest Kacperek, czy ten.
Nie.
Że cię opieprzam, dostaję opieprz.
O.
A ja przecież tak na żarty. Znaczy nie wiem kiedy.
Chodźmy na smoka.
Sołka.
A smoka mogę nawet sam szybko zgarnąć, jeżeli tylko Shena przytrzymacie.
Możemy robić presję z Heraldem gdzieś.
Tylko Shena?
Ta, resztę dam radę.
Aj, krzywe. Nie wygląda, jakby mieli schodzić do ciebie. Chociaż może naokoło tu idą. Trzeba sprawdzić.
Znaczy, bez znaczenia, bo w sumie mam tutaj Kubusia, to będziemy mieli smite'a.
Mhm.
Oczywiście. O kurwa, 10% baterii, guys.
Czekaj, czekaj.
Czekaj, grasz z telefonu?
Ty na telefonie, z telefonu grasz.
<laughs>
Tak, na telefonu.
<laughs>
No ja z jakimś Heraldem może, co?
Dobra.
Mówię, że nie mam neta do 10 do jutra chyba.
Ej. Pociąłbym się, jakbym miał grać jak Kassadin, naprawdę. 20 minut gra, on miał udział w jednym fragu i tylko farmił.
Jeden dead.
To jest bardzo nieprzyjemna gra.
Bo ja mam Heralda.
To też nie tak nie do końca się tak powinno grać Kassadinem. Że on nic nie robi.
Myślę, że po prostu czeka na 11.
Znaczy dużo osób tak gra i że do 16 i na 16
No wiem, ale według mnie to nie jest poprawny playstyle do końca.
Heralda postawić?
Powinno się jakby próbować. Wiadomo, że tak agresywnie.
Tak, no dobrze, że postawiłeś.
A Lulu?
Bo widzisz, ten Hecarim, ten Kassadin w ogóle się nie bije.
Aj, myślałem, że...
Tak, ale bo on nie może.
Myślałem, że ta Lulu pójdzie Lulu. Dawać Shena, niech pójdzie do więzienia.
O nie, gold card w ten.
Ojej, tu co to tak? To Twitch tak bolał.
Właśnie, Kassadin, nie?
Nie, to Twitch się aktywował, a ja to totalnie olałem.
Jestem Noxy.
Jaki damage w sumie fajny. Noxy, dobry ten TF-ik.
No.
O ty gridzie. Jak się obrócił na mnie.
Nice, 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 nice. Ja mam TP za 2... A nie, za 20 sekund. 7.
Gold carda rzuciłem jak debil w tego. W Wuszena.
Baron?
Aha, dobra, Xaron nie będzie moim widzem? O nie.
Co ty już sobie widzów wybierasz?
<laughs> Nie, po prostu mówi, że może mnie opierdalać Dawid.
A i to co? Kręcimy się wokół Barona, nie?
Tak, no ale teraz możemy od razu robić.
A nie chcemy reset najpierw?
No raz.
Bo rób się reset, czekam na was.
Kubuś.
No,
O, fuck.
No!
zostaw mi, no.
Przychodziłeś mi na topa.
<laughs>
Tylko nie użyj smite'a, bo robimy Barona. No dobra.
<laughs>
Nie, zagrałem słabo, nice.
Loteria o killa? Dawaj.
O killa, dobra. Nie, no czekaj, bo wolę zabić, niż żebyśmy mieli czekać.
Ja nie wiem, kogo wy tam chcecie zabić.
O Twitcha.
Kogokolwiek, dawaj, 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 dawaj.
Twitcha dawaj.
A to nie tu jakoś flash przez ścianę czy coś?
Ta mam.
Ale umrą.
I tak powinniście po Twitcha iść.
10 sekund.
No kurde, no te...
<laughs>
O! Ej, to było satysfakcjonujące.
W momencie, w którym powiedziałeś loteria.
To było satysfakcjonujące, ten fleszyk. Mocne, mocne.
O, Free Baron, fajnie.
No. I dobrego smajta jebnę. <laughs>
Ej, to czekajcie, to nie miał być reset przed chwilą? Halo, co tu?
Ej, Noxy, nie chcemy kogoś łapać?
Możemy, tylko ja mam 10 sekund derki.
Dobra, czekam.
I to musiałby być dobry cel, nie? O, tu jest ten, Twitch.
Ej, czemu idziemy midem? Chodźcie topem, chodźcie topem. O, no dobra.
Okej, dobra, to jest spoko.
No dobra. Ale to chodźcie topem teraz, co?
Ej, wiecie co?
Ja teraz...
Ja zerkuję Twitcha chyba.
Ej, ej, chodźcie topem, chodźcie topem.
A, tu jest Twitch.
Nie.
No sam nie wiem. Topem?
Co, chcemy tak puszować mida po prostu?
Tak, chyba tak. Oni nie mają teamu, który może nas zatrzymać, szczerze.
Z Miałem odpuszu w ogóle.
No dobra. No i teraz wyglądam jak debil, no dzięki.
<laughs>
<laughs>
O nie!
Tu.
Dobra, tryharduję. Nie chce mi się już tego grać.
Oj, zabił mnie. Za wolno tryhardujesz.
Okej.
No wiem.
Okej, nice.
Jej, platyna.
Dobra.
Podoba mi się to, że faktycznie puszowaliśmy, bo to było dobre, bo naprawdę nie mieli jak nas zatrzymać.
<laughs> I Noxy widział, że to było dobre.
Wbiłeś
Ale nie, ale to było dobre, a nie takie nieoczywiste, nie?
D1?
No może, no. Nie, faktycznie nie mieli. Aczkolwiek ult Twitcha tam mógł pod turetami nam coś zrobić, tylko się bali wejść trochę. Ale możliwe, że jakby weszli, to i tak by nic nie zrobili.
A Twitch miał złą pozycję.
Mimo oni nie mieli wjazdu w nas, tak szczerze.
Dobra, to co? Kończymy
A jak chcecie.
No.
na dzisiaj. Ja bym wolał, ale zarąbiście mi się dzisiaj grało.
Tak?
Ja bym grał jeszcze jedno.
No, fajnie było.